Druga Księga Kronik, rozdział pierwszy. Salomon, syn Dawida, umocnił się potem w swoim królestwie, a Pan Bóg jego był z nim i nader go wywyższył. I rzekł Salomon do całego Izraela, do dowódców nad tysiącami i setników, do sędziów i wszystkich książąt całego Izraela, naczelników rodów. Potem wyruszył Salomon wraz z całym zgromadzeniem na wzgórze, które jest w Gibeonie, gdyż tam był Boży namiot zgromadzenia, który Mojżesz, sługa Pana, sporządził na pustyni. Natomiast skrzynię Bożą sprowadził Dawid z Kirjat Jearim na miejsce, które sam dla niej przygotował, rozpiąwszy dla niej namiot w Jeruzalemie. Także spiżowy ołtarz, który sporządził Besalel, syn Uriego, wnuk Hura, był tam przed przybytkiem pańskim, do którego podążył powyrocznie Pana Salomon i zgromadzenie. Wstąpił tam tedy Salomon przed Pana, przed spiżowy ołtarz należący do namiotu zgromadzenia i złożył na nim tysiąc ofiar całopalnych. Tej to nocy ukazał się Bóg Salomonowi i rzekł do niego: proś, co ci mam dać? A Salomon odrzekł Bogu: Ty okazałeś Dawidowi, mojemu ojcu, wielką łaskę i mnie uczyniłeś po nim królem. Niech się tedy teraz, Panie Boże, sprawdzi Twoja obietnica, dana Dawidowi, mojemu ojcu, gdyż Ty uczyniłeś mnie królem nad ludem tak licznym jak proch ziemi. Daj mi więc teraz mądrość i wiedzę, abym mógł godnie występować przed tym ludem. Któż bowiem potrafi sądzić ten tak wielki lud? Wtedy odpowiedział Bóg Salomonowi: ponieważ to miałeś na myśli i nie prosiłeś o bogactwo, mienie i sławę, ani aby pomarli ci, którzy cię nienawidzą, ani o długie życie nie prosiłeś, lecz prosiłeś dla siebie o mądrość i wiedzę, abyś mógł sądzić mój lud, nad którym uczyniłem cię królem, przeto będzie ci dana mądrość i wiedza, a dam ci także bogactwo i mienie i sławę, jakich nie miał żaden z królów, którzy byli przed tobą i mieć nie będą. I odszedł Salomon ze wzgórza, które jest w Gibeonie, sprzed namiotu zgromadzenia do Jeruzalemu i panował nad Izraelem. Następnie zebrał Salomon wozy wojenne i jezdnych, także miał tysiąc czterysta wozów wojennych i dwanaście tysięcy jezdnych i poumieszczał ich w grodach, w wozowniach i przy swojej królewskiej osobie w Jeruzalemie. Doprowadził też król do tego, że srebra i złota było w Jeruzalemie jak kamieni, a cedrów co do ilości tyle, co sykomor w Szefeli.
Konie, które miał Salomon, sprowadzano z Egiptu i z Koe. Handlarze królewscy nabywali je w Koe za określoną cenę. Wyprawiali się oni i sprowadzali z Egiptu wóz za sześćset srebrników, konia zaś za sto pięćdziesiąt. Za ich pośrednictwem dostawały się one dalej do wszystkich królów chetyckich i królów aramejskich. Następnie postanowił Salomon zbudować imieniu Pana świątynię oraz pałac królewski dla siebie.